Modlitwa o uwolnienie. Panie, Ty jesteś wielki, Ty jesteś Bogiem, Ty jesteś Ojcem. Ciebie prosimy przez wstawiennictwo i pomoc Archaniołów Michała, Rafała i Gabriela, aby nasi bracia i siostry zostali uwolnieni od złego ducha, który uczynił ich niewolnikami. Wszyscy święci, przyjdźcie nam z pomocą. Od niepokoju, smutku, obsesji Ciebie prosimy, uwolnij nas, Panie. Od nienawiści, nierządu, zawiści Ciebie prosimy, uwolnij nas, Panie. Od myśli o zazdrości, gniewie, śmierci Ciebie prosimy, uwolnij nas, Panie. Od wszelkiej myśli o samobójstwie Ciebie prosimy, uwolnij nas, Panie. Od popadania w rozwiązłość cielesną Ciebie prosimy, uwolnij nas, Panie. Od rozbicia rodziny, od wszelkiej złej przyjaźni Ciebie prosimy, uwolnij nas, Panie. Od wszelkiej formy czarów, uroków, guseł i od wszystkiego zła ukrytego Ciebie prosimy, uwolnij nas, Panie. Panie, który powiedziałeś: pokój zostawiam wam, pokój mój wam daję. Przez wstawiennictwo Dziewicy Maryi uwolnij nas od wszelkiego przekleństwa i spraw, abyśmy cieszyli się Twoim pokojem.